W związku z sytuacją, jaka zaistniała w zeszłym tygodniu, a mianowicie nałożeniem na mnie wyroku <clears throat> dwa tysiące czterysta złotych za zdjęcie flagi Ukrainy z Urzędu Miasta Jeleniej Górze, którą powiesił sobie pan prezydent miasta Jeleniej Góry, solidaryzując się z Ukrainą. Moi drodzy, podjąłem decyzję, że będę składał apelację, apelację do sądu apelacyjnego. Jest tu wymóg adwokacki z uwagi na fakt, jest tu wymóg adwokacki z uwagi na fakt, iż mamy do czynienia, moi drodzy, z sądem okręgowym, a od wyroku sądu okręgowego musimy złożyć apelację do sądu apelacyjnego. E, nie godzę się, moi drodzy, z przedstawionym uzasadnieniem tego wyroku, aniżeli ja bym znieważył flagę Ukrainy. To pan prezydent miasta Jeleniej Góry znieważył nas jako mieszkańców, jako reprezentant. Może się solidaryzować i sobie niech wywiesi na swoim domu, <clears throat> tam gdzie zamieszkuje, flagę Ukrainy, a nie na urzędzie miasta, który reprezentować ma interesy, moi drodzy, obywateli Rzeczpospolitej Polskiej. Dwa, moi drodzy, nie było ani żadnej delegacji tego dnia w Urzędzie Miasta w Jeleniej Górze. Flaga wisiała sobie przez miesiące. Pan prezydent miasta Jeleniej Góry do dnia dzisiejszego finansuje wspólnie z MOPS-em, bo MOPS podlega pod Urząd Miasta, obiadki dla obywateli z Ukrainy. Finansowane są, moi drodzy, ogrzewanie, jak i zarówno prąd dla obywateli z Ukrainy. Dowożone są obiadki, które robi Caritas. Powstaje pytanie, a gdzie są obiadki, moi drodzy, dla obywateli polskich, którzy ucierpieli w powodzi? Gdzie jest, moi drodzy, mieszkanka i pokoje po dwieście pięćdziesiąt złotych i opłacana energia elektryczna, jak i zarówno ogrzewanie dla obywateli polskich? Tego nie ma. Pomocy dla obywateli polskich nie ma, moi drodzy. Mamy sytuację skrajnie nieodpowiedzialną, ponieważ to miasto przyczyniło się do poważnych strat w, w kasie obywateli. No tutaj zaniedbań jest wiele. Dzisiaj szef sztabu kryzysowego, pan Sładczyk, ucieka z okrętu tonącego. Ja uważam, że należy pierw pomagać swoim. Należy dać wędkę, a nie rybę. Rząd Donalda Tuska zakpił sobie z obywateli polskich, bo, moi drodzy, dwa tysiące złotych to jest kupa śmiechu.
Kupa śmiechu i nie dla każdego, moi drodzy, który, którzy może, który może złożyć taki wniosek. Masz zalaną piwnicę, nie jesteś powodzianem. Nieważne, co miałeś w tej piwnicy, że miałeś sprzętu na dziesięć tysięcy, coś ci zniszczyło się, tego nie dostaniesz. Przyjeżdża obywatel z Ukrainy, daje swój tylko i wyłącznie paszporcik, dostaje lokum, dostaje obiadki, gotowanie, przywożenie, dostawali po dwadzieścia parę tysięcy, tylko i wyłącznie składali wniosek. Nie było problemu, żeby dawać im pieniądze. Dostawali wszystko, co chcieli. osiemset plusy na dzieci, na wszystko. Ale dla obywateli polskich nie ma. sto rodzin, moi drodzy, z Lwówka Śląskiego, gdzie zalało cztery budynki, w których zamieszkuje sto rodzin, ale mają jedną wspólną kotłownię w piwnicy, która poszła na dno i koszt odbudowy tej kotłowni jest pięćset tysięcy złotych, nie dostanie tych sto rodzin, nie są powodzianami, nie dostanie po dwa tysiące złotych, żeby tą kotłownię można było odbudować. Muszą, każdy z tych lokatorów musi zaciągnąć, moi drodzy, po pięć tysięcy złotych kredytów. Są tam starsi ludzie, są tam y, y, rodziny, które zarabiają mało. Oni nie są powodzianami, moi drodzy, im się nie należą pieniądze, ale obywatelom z Ukrainy się te pieniądze należą. I pan prezydent miasta Jeleniej Góry, kiedy powiesiłem na tym urzędzie flagę palestyńską, solidaryzując się z Palestyną, moi drodzy, i z, w sprzeciwie do tych antysemitów żydowskich, którzy mordują, moi drodzy, dzieci w Palestynie, giną dzieci, wtedy to państwo, ten prezydent miasta Jerzy Łużniak miasta Jeleniej Góry nie solidaryzował się, nie wywiesił flagi Palestyny na zewnątrz. Kiedy Bustowski powiesił flagę Palestyny, zdjęli tą, Straż Miejska zdjęła tą flagę Palestyny, rzuciła o ziemię. Sekretarka, co nagrane było i przekazane do prokuratury, powiedziała, że mam zabrać tą flagę, bo ona ją wyrzuci do śmietnika. Po złożonym moim zawiadomieniu do prokuratury o znieważeniu flagi Palestyny, moi drodzy, umorzyła postępowanie z braku znamion przestępstwa. Czyli mamy dwie flagi, ukraińską, która jest podlega ochronie, palestyńska nie podlega ochronie, moi drodzy. Można ją znieważyć, można rzucić o podłogę, można ją wyrzucić do śmietnika. Tu nie ma solidaryzowania się z Palestyną. Stąd też podjąłem decyzję, że będę składał apelację, moi drodzy, do Sądu Apelacyjnego we Wrocławiu od tego wyroku, nie godząc się z tym, bo Polska jest naszym krajem, to jest nasz dom i nie będą, moi drodzy, sobie robili z tego kraju tego, co oni chcą. Łużniak jest naszym pracownikiem opłacanym przez nas, a my po, y, zachowujemy się, jakbyśmy byli ich sługusami. Czas najwyższy, moi drodzy, aby ludzie powstali z kolan, zaczęli się odzywać.
A w szczególności, moi drodzy, w sytuacjach, kiedy jest sytuacja kryzysowa i mamy powódź, to pomoc należałaby się obywatelom polskim. Ale rząd i Unia Europejska, Unia Europejska przekazała dziewięć miliardów dla obywateli Ukrainy na teren Rzeczypospolitej Polskiej. Nasz budżet państwa przekazał miliard złotych dla obywateli z Ukrainy. Dla nich obiadki, dla Polaków kurde zero. Moi drodzy, to jest śmiechu warte. Ta pomoc, którą oni mówią, jaka ona płynie, moi drodzy, jest w ogóle zerowa. Nie ma pomocy ze strony rządu dla ludzi. Nie każdy spełni kryteria na te sto tysięcy złotych, dlatego że, moi drodzy, wymogi są takie formalne, że głowa mała. Kiedy piszemy do instytucji państwowych w tej chwili, żeby nam odpowiedzieli z ustawy o dostępie do informacji publicznej, zasłaniają się klęską żywiołową, ale obywatele mają niezwłocznie składać wnioski i to jak nie dostarczą kompletu dokumentów, nie będą brani pod uwagę o pomoc, jaka ma być. Kłamstwa, kłamstwa i jeszcze raz kłamstwa polityków. Człowiek w tym kraju jest traktowany tylko jako w ogóle wyrobnik. Do sześćdziesiątego szóstego roku życia ma pracować, zapierdalać do emeryturki. Później, ze względu na chemizację żywności, później idziecie do piachu i wasze składki przepadają. Tak wygląda. Dlatego też podjąłem decyzję. Nie będę się poddawał do samego końca, będę walczył z tą całą patologią. Nie będą ze mnie robili psychicznego, nie będą ze mnie robili przestępcy, nie będą robili ze mnie pedofile. Stąd też złożyłem, moi drodzy, przeciwko rzecznikowi yy, yy, Wodnika w Jeleniej Górze pozew yy, do sądu rejonowego w Jeleniej Górze, ale to wiąże się wszystko z kosztami, moi drodzy. Jak ktoś chce wspierać, pod yy, filmem w pierwszym komentarzu umieszczę możliwość wspierania i z góry wam będę dziękował za pomoc. Też będę apelował do środowisk patriotycznych, żebyście przybyli do tego sądu apelacyjnego we Wrocławiu, kiedy będzie ten termin apelacji od tego wyroku, ponieważ to jest bardzo ważne, żebyśmy się zaczęli wspierać jako naród i, i żebyśmy walczyli. Można byłoby to olać, bo dwa tysiące czterysta można zapłacić tej grzywny, ale moi drodzy, nie będziemy się godzili na te nawet dwa tysiące czterysta. Te koszty apelacji będą większe niż te dwa tysiące czterysta, ale moi drodzy, Bóg, honor i ojczyzna, a nie tak jak Konfederacja, Bóg, honorarium i ojczyzna. My, moi drodzy, nie skundlimy się, bo my idziemy po prawdę, po prawdę obiektywną. A to państwo to jest, moi drodzy, państwo z dykty i tektury. To nawet nie jest państwo z dykty i tektury. To państwo niszczy ludzi, niszczy wszystko, co jest możliwe po drodze, bo to jest banda systemowa, która ma na celu nas, moi drodzy, niszczyć. Ale tylko dlatego nas niszczy, bo my na to pozwalamy. Pozdrawiam serdecznie.